Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Witam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego E K G, a w naszym studio profesor Elżbieta Mączyńska, prezes Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego, Szkoła Główna Handlowa, doktor Jakub Borowski, Szkoła Główna Handlowa, główny ekonomista Investbanku,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Maciej Grelowski, przewodniczący Rady Głównej B C C. Czasem mi się wydaje, że wszyscy pracują w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. A może tylko tak y, nominalnie, albo formalnie, jakoś nie wiem, jak to, jak to określić. A gdzieś tam biegają, prawda? Nie, nie jest u was tak, że...
Nie, to jest mój, pro, mój podstawowy chlebodawca, Szkoła Główna Handlowa.
Ale chlebodawca, ale czy, czy biega pani pracować na innych uczelniach, czy też przede wszystkim...
Absolutnie. Nie, nie, nie pracuję na innych uczelniach.
Bo studenci się skarżą czasem, prawda, że a tutaj taki profesor jest wpisany w indeksie, a tak naprawdę...
Czyli panią profesor nie martwi nowelizacja ustawy o szkolnictwie wyższym ograniczając o
Nie, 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 nie jest, nie, nie, nie jestem związana z,
A, a, a tak naprawdę to
etatowość.
z żadną inną uczelnią.
profesorowie gdzieś tam biegają i rzadko mają ci studenci do czynienia z profesorami. Takie głosy się słyszało.
Nie, ale przez, przez wiele lat to było tak, że to Szkoła Główna Handlowa i Wydział Nauk Ekonomicznych jednak Uniwersytetu Warszawskiego y, były obecne w takiej przestrzeni publicznej. Myślę, że teraz mamy również London School of Economics.
E, tak?
Większą reprezentację.
Tak? Większą czy największą reprezentację?
No, no nobliwą reprezentację.
Co profesor Rostowski?
Profesor Rostowski, profesor Gomułka.
A, no tak, no to dwóch.
No, ale ważne.
No to już kilku.
No, paru,
Dwóch, to już
Ważne są ważne
pa, z
kilku.
postaci.
pewnością paru absolwentów by się jeszcze znalazło.
No tak, tak.
Tak, tak.
No dobrze, proszę Państwa, wracamy do rynku papierów wartościowych. <coughs> Jak zwykle na początku audycji o tym powinniśmy powiedzieć. Zmiany wczoraj różne, można by rzec. Wzrosty w Europie Zachodniej w granicach jednego procenta. W Londynie F T S E straciło dwie setne procent. Dzisiaj, aha, jeszcze w Warszawie indeks W I G dwadzieścia trzy dziesiąte procent stracił Nikkei. Dzisiaj w Tokio jeden przecinek cztery procent na plusie, Hang Seng w Hongkongu cztery dziesiąte na plusie, w tej chwili W I G dwadzieścia zyskuje dwadzieścia siedem setnych procent, w Paryżu wzrost o siedem dziesiątych. Waluty tanieją, frank szwajcarski o trzydzieści siedem setnych procent, kosztuje już trzy złote trzy grosze. Wczoraj trzy złote sześć groszy o tej porze. Przypominam, euro piętnaście setnych procent także na minusie, kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dwa, wczoraj o tej porze trzy dziewięćdziesiąt cztery, trzy dziewięćdziesiąt trzy, dolar amerykański jeden przecinek siedemnaście setnych procent na minusie, dwa złote sześćdziesiąt cztery grosze, no pięknie. Funt brytyjski dwadzieścia siedem setnych procent, yy, także na minusie, cena cztery złote czterdzieści jeden groszy.
E K G.
Yy, Słuchaliście Państwo wczoraj debaty na, w sprawie wotum nieufności dla ministra Rostowskiego i ministra Grada w Sejmie? No, o, o Jakub Borowski, tak,
Ja
Tak, ja
tak, tak.
częściowo, częściowo i właśnie y, Taka była ta debata charakterystyczna, było taka połowi, półprawdy.
słuchałem tak, w samochodzie częściowo.
Jedna strona mówiła półprawdy, druga strona półprawdy i to nie dawało całej prawdy.
No ale, ale zaraz, zaraz, no jak pół prawdy i pół prawdy, to cała prawda powinna wyjść.
No właśnie się nie sumuje.
Ale
Ale,
Ojaj.
profesor Tischner miał swoją prawdę.
ale, ale,
Nie, nie. Jest prawda, cała prawda i
ale, ale,
<laughs> No właśnie.
G prawda.
ale, ale, ale pan, panie redaktorze, też popada w półprawdę. Pan mówi, pięknie, waluty tanieją. Znaczy, no pięknie pan powiedział, a to jest, cieszą się,
Nie, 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 jak ja powiedziałem pięknie. Nie.
To przy franku szwajcarskim pan redaktor mówi pięknie.
cieszą się importerzy, ale martwią się eksporterzy.
Ja tutaj mówiłem przede wszystkim o franku szwajcarskim.
Ale przy franku wszyscy się cieszą.
Przy, tak, przy franku szwajcarskim, bo frank, szwajcar, frank szwajcarski, proszę państwa, utrzymuje się cały czas jednak wysoko, relatywnie.
<laughs> Zadłużeni.
I w stosunku do, jeśli się porówna euro, złoty, dolar, złoty, frank, złoty, to jednak frank nie skorygował się tak bardzo, jak tamte waluty, prawda?
To prawda. Niestety obniżenie perspektywy ratingu dla Stanów Zjednoczonych to nie pomogło.
Wobec złotego. No i ja tutaj chciałbym reprezentować tych wszystkich, którzy zadłużyli się we franka szwajcarski. Ja nie mam kredytu we franka szwajcarski.
Czyli żeby było lepiej,
Chciałbym, żeby i, no ja się cieszę, że im jest lepiej, no, że im jest lepiej.
pan, panie redaktorze, żeby im było lepiej, jaki jest z tego wniosek? Trzeba postawić wotum nieufności ministrowi finansów i waluta krajowa się natychmiast umacnia w polskich warunkach.
Może ja nie jestem taki typowy ziomal, pani profesor, że cieszy się, jak drugiemu jest gorzej, a wręcz przeciwnie, jak jest ludziom lepiej, to ja się, to ja się cieszę.
No nie wiem. A to tak jest, to tak jest typowa, to jest piękna cecha. Gdybyśmy się wszyscy cieszyli, jak drugiemu jest lepiej, to by nam było lepiej.
No. O, no właśnie, właśnie, dlatego się cieszę i mówię, że jest, że jest super.
A nie jest lepiej?
No dobrze, co z tą, z tą, z tą debatą? I co tam najważniejszego? Bo czy dowiedzieliśmy się czegoś, yy, ale zaraz, czy dowiedzieliśmy się czegoś, co mogłoby Polskę popchnąć do przodu, prawda?
Znaczy ja byłem trochę... Nie, było sporo danych nowych, interesujących.
Czy padły jakieś wnioski, z których yy, wnioski jakie?
Nie, ale no... Ale oczekiwał pan redaktor tego?
Zaraz, zaraz, proszę pana, no bo gadanie dla gadania jest bez, bez sensu.
To jest debata w Sejmie, to jest debata polityczna. Tutaj nie, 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 że tak powiem, nakręcałbym spirali oczekiwań związanych z taką debatą, bo zwykle one mają charakter polityczny.
No,
Wystąpienie ministra finansów odnoszące się czy punktujące opozycję też miało charakter mocno polityczny. Ja słuchałem tego bardzo uważnie. Jako ekonomista może oczekiwałem bardziej seminaryjnej formy odnoszenia się merytorycznie, bardzo merytorycznie do, do różnych argumentów.
ja, Jakub Borowski.
Nie ma miejsca na coś takiego w debacie politycznej sejmowej, tak mi się wydaje. Zresztą jak, jeżeli, jeżeli przyjrzymy się debatom na przykład w Izbie Gmin, one wyglądają tak samo.
Ale czy, ale zaraz, ale proszę pana, czy debata, czy debata po, ale czy debata, po, czy debata nad finansami publicznymi musi być, musi robić y, ludziom wodę z mózgu?
Nie, to oczywiście nie.
Bo proszę pana, bo jeśli, bo jeśli z jednej strony mówi się tak, że tutaj deficyt rośnie straszliwie, że w ogóle państwo się zadłuża potwornie, a z drugiej strony zarzuca się, że to państwo nie wydało pieniędzy na jakiś tam cel, na to nie wydało, na tamto nie wydało, na owo nie wydało, a że powinno wydać.
Znaczy nie powinno być informacji nieprawdziwych.
Czy to nie jest robienie wody z mózgu? Jest robienie wody z mózgu.
No jest tak, no jest, nie jest to uczciwa dyskusja oczywiście.
Ja, ale przede wszystkim chyba trzeba do językoznawców wnioskować, żeby się zastanowili, czy przypadkiem słowo, pa- słowo parlamentarne nie straciła swojej racji w języku polskim.
Żebym nie używał pojęcia wody z mózgu.
No bo parlamentarne to znaczy eleganckie, przyzwoite i, i same do, pozytywne przymiotniki można tutaj dawać. I, I teraz nie jestem pewna, czy mogę powiedzieć, że ktoś się zachowuje parlamentarnie lub nieparlamentarnie
Ale
w tym kontekście parlamentarnym.
Co ma pani na myśli? Konkretnie proszę powiedzieć.
No mam na myśli nieparlamentarne słowa, które pa- padają w parlamencie.
W parlamencie, które padają. Nie no, premier miał użyć, ale nie użył, bo chciał powiedzieć, że gdyby dam nie było, to by powiedział, że facet ma, nie wiem, no, co miał na myśli, <laughs> prawda?
To też jest mało parlamentarne.
Ale, ale nie użył takiego sformułowania.
Czy to tak, ta debata to punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, w związku z powyższym ona była na tyle plastikowa, że można by było to wszystko <laughs> poodwracać i mieć rację, nie, nie mając racji. Z pewnością dla pana premiera, bo pan premier bardzo się zachwycał, szczególnie nad ministrem skarbu, mówiąc, że robi majstersztyk. No więc z punktu widzenia partii rządzącej zwłaszcza, to, co robi pan minister Grad, jest godne uwagi z punktu widzenia interesów tej, tej, tej grupy. Natomiast ja dzisiaj posłuchałem psychoterapeutycznie ministra Rostowskiego w panie, w państwa radiu.
A myślałem, że psycho, psychoterapeuty by pan wysłuchał.
W związku z powyższym już jestem tak pozytywnie nastawiony do życia na dzisiaj, że w zasadzie nie mam powodu do tego, żeby debatować nad wydarzeniami wczorajszymi, bo tam była jakaś mgła, a dzisiaj jasność nade mnie naszła, jest fantastycznie.
<laughs> Proszę Państwa, Pols- Gazeta Prawna dzisiejsza pisze, Dziennik Gazeta Prawna. Licytacja na liczby Rostowskiego i opozycji. Wzrost cen, deficytu i długu publicznego, podwyżka V A T to najważniejsze zarzuty, jakie opozycja stawia ministrowi finansów. Finansów. Jacek Rostowski w wczorajszej sejmowej debacie je odpierał i chwalił się sukcesami. Sławomir Kopyciński wyliczył z S L D, wyliczył, że w ciągu obecnej kadencji koszty utrzymania wzrosły o czterdzieści procent. Beata Szydło, PiS, jako najważniejsze powody, dla których minister powinien zostać odwołany, podała rosnący dług publiczny, coraz wyższy dług Skarbu Państwa i koszty jego obsługi, kreatywna księgowość, która ma polegać na wypychaniu długu poza statystyki, a także błędne prognozy Ministerstwa Finansów. Zaraz się pani przestanie nudzić, pani profesor. Widzę, że pani profesor jest bardzo taka z, z niecierpliwością, oddech wzięła głęboki dosyć. Proszę państwa, no i właściwie ja też słuchałem tej debaty i, i pomyślałem sobie, kurczę, no jest dramat potworny, w jakim kraju ja żyję. Za chwilę to wszystko się zawali, runie. Ja będę musiał się gdzieś tam pod ziemię schować albo wpadnę w przepaść. A oto następna informacja z tejże gazety Z dziennika Gazety Prawnej.
Pan redaktor pos-
Jest dobrze.
Konsumpcja, tak jak w ubiegłym roku, będzie jednym z głównych motorów wzrostu gospodarczego. Polakom poprawiły się nastroje i rzucili się do wielkich zakupów. Nie straszne nam ani wysoka inflacja, ani słaby wzrost płac. Polacy konsumują na potęgę. Zdaniem ekonomistów już w, w, już w danych za kwiecień możemy zobaczyć dwucyfrową dynamikę konsumpcji, bo zakupom sprzyja poprawa sytuacji na rynku pracy.
Panie redaktorze, pan odbiera mi temat na bogatszy, biedniejszy.
No za chwileczkę pan do tego może jeszcze wróci. Sprzedaż detaliczna wzrosła w marcu w porównaniu z marcem ubiegłego roku o dziewięć przecinek cztery dziesiątych procent, podał wczoraj Główny Urząd Statystyczny chyba, który chyba nie kłamie, proszę państwa. Następny temat. Gazeta Wyborcza. Strony gospodarcze, strona osiemnasta. Polak płace nakręcą inflację z pytajnikiem. Coraz więcej z nas ma etat, rosną nam płace, więcej zatem kupujemy, ale kupujemy więcej, by zdążyć przed kolejnymi podwyżkami cen. Czy to bezpieczne, czy nam nie grozi spirala płacowo-cenowa? Tutaj więcej pytajników, prawda? Ale no, z tego wniosek, że jakby to, co się wczoraj działo w Sejmie, rozmija się nieco z tym, jak postępują ludzie, jak postępują.
Było w oderwaniu trochę od...
Ja nie mówię, co myślą, ale chyba te myśli przekładają się na ich postępowanie. O co chodzi?
Znaczy, ja powiem tak, wczorajsza czy argumentacja ministra, szczególnie finansów, przypominała mi moje czasy szkolne, że jak przychodziłem do domu i miałem kiepski wynik, to miałem dla moich rodziców dwie wiadomości. Jedną dobrą, drugą złą, że ja mam kiepski, ale że Kowalski miał jeszcze gorszy. W związku z powyższym to była ta dobra wiadomość. I mniej więcej w tej samej logice się utrzymywało porównywanie czy, czy zestawianie. I tak jak tutaj pan doktor mówi, że oczekiwałby bardziej merytorycznej debaty, jest racją seminaryjnej, znaczy merytorycznej, bo pozostawianie bezrobocia z okresu przed akcesją do Unii, a z dzisiaj, kiedy mamy świadomość, że setki tysięcy Polaków jednak pracuje, korzysta z dobrodziejstw unijnego zatrudnienia,
Powiedział bardziej seminaryjny. No tak, tak.
Mm.
no jest pewnego rodzaju zabiegiem propagandowym, a nie faktologicznym.
Nie, ale...
Ale z drugiej strony jednak trzeba postrzegać ministra finansów jako tego naczelnego kasjera kraju i stan kasy zależy nie tylko od ministra finansów przecież, tylko
Elżbieta Mączyńska.
Nie, no oczywiście.
od całokształtu decyzji podejmowanych w kraju przez parlament i nie tylko. I to się przekłada, różne zaszłości także socjalne, zasiłki i tak dalej, przekładają się na stan kasy państwowej. Kiedyś y, był ta, była taka anegdota dotycząca kanclerza Brühla, którego ówczesny y, władca Niemiec y, w sytuacji, kiedy podwładni zaczęli mu zarzucać, że tego nie ma, mostów nie ma, dróg nie ma, wezwał i powiedział: panie Brill, Mamy te inwestycje robić, tak, ale czy haben wir das Geld? Mamy pieniądze. Pan Brill powiedział, pan kanclerz Brill powiedział, das Geld haben wir nicht. Więc po prostu to jest, to pokazuje, pieniędzy po prostu nie ma.
Nie ma.
I dlatego no, no, rolą kasjera jest z jednej strony gromadzić te pieniądze, a z drugiej strony wydawać, ale wydawać zgodnie z obowiązującymi regułami.
No ale to jest kwestia wyboru i tu debata powinna dotyczyć, czy te wybory zostały dokonane prawidłowo, a my mamy odczucie jednak, że było parę decyzji, które wzbudzały wątpliwość wśród ludzi.
Wyboru, wyboru. Na przykład, na przykład proszę.
Chodzi o O F E, prawda?
Aha.
Jednak to był wybór pomiędzy tym, czy pójść krótką, skutecznie, skuteczną drogą dla poprawienia tych warunków, prawda? Bo to jest połowa z przynależnego na sektor centralny oszczędności przypadające na, na najbliższy czas, czy jednak dokonywać no, bo, pewnych zmian, które obniżały wydatki. No i wybrano łatwiejszą drogę niż trudniejszą.
Pani profesor ma inną opinię w tej kwestii.
Ale ja patrzę na pana Borowskiego, który nie może się dostać do
Tak, doktora.
Nie, nie, ja już dwa słowa, tylko bo ja rzeczywiście słuchałem tej debaty wczoraj uważnie.
głosu.
Starałem sobie odpowiedzieć na pytanie, e, które dotyczyło przedmiotu tej debaty, czy są poważne przesłanki do tego, żeby e, skrytykować ministra i działalność ministra finansów w ostatnich latach. I generalnie oś argumentacji dotyczyła y, wzrostu deficytu, deficytu sektora finansów publicznych. Z debaty nie można było wyczytać, y, jakie są y, zasadnicze przyczyny tego wzrostu. W związku z tym musiałem wykonać pracę sam y, i wnioski są takie. Znaczący wzrost deficytu w ostatnich latach wynika z y, czynników, na które minister finansów wpływu nie miał. Albo no, już zapadły pewne decyzje, które teoretycznie mógł odwrócić, no ale nie zdecydował się tego zrobić.
Tak.
Czyli obniżka P I T u, wzrost deficytu samorządów, jednostek samorządu terytorialnego. W dwa tysiące siódmym roku, przypominam, one miały jeszcze nadwyżkę, rok temu miały szesnaście miliardów deficytu i znaczący wzrost wydatków realizowanych ze środków unijnych, współfinansowanie. Teraz jest pytanie takie, czy minister finansów coś w tej sprawie mógł zrobić, żeby zapobiec wzrostowi deficytu? No, moim zdaniem mógł podejmować niektóre działania, których do tej pory nie podjął, których się odżegnuje, cięcia wydatków w sektorze finansów publicznych, które wciąż są na liście do zrealizowania. I czy to jest powód do odwołania ministra? Nie wypowiadam się, to jest pytanie do polityków i publicystów.
Czyli wybory.
Informacje, rad...
Znaczy kwestia wyboru.
Informacje Radia Tok F M, po informacjach wracam do E K G.